Witajcie, kochani, na kanale Żyj Każdą Chwilą. <clears throat> Nie wiem, czy pamiętacie ostatnio odcinek, gdzie czytałam Słowa Boże z książki Jestem chrześcijaninem. Moi kochani, jeżeli pamiętacie, to pragnę z całego serca wrócić i rozwijać i szerzyć Słowa Boże, aby każdy z Was miał możliwość wejścia głębiej w swoją duszę. Zajrzyj w głąb swojej duszy i poszukaj Boga. Zajrzyj w głąb swojej duszy i otwórz się na Boga. To jest bardzo ważne, abyśmy nawet w trudnych sytuacjach, kiedy jesteście, czy z powodu właśnie choroby, czy z powodu utraty pracy, nigdy nie rezygnowali z bycia blisko Pana Boga, Jezusa Chrystusa i całej Trójcy Świętej. Pamiętajcie, że Bóg stworzył ten piękny świat, który nas otacza naokoło. Naprawdę każdego dnia dziękuję za ten piękny świat, a także za dzieci, za rodzinę, za to, że w ogóle mogę otworzyć oczy, że mogę wstać, chodzić. To można powiedzieć, że dla niektórych to są tylko takie podstawy, a dla mnie to jest wielka, wielka rzecz widzieć, słyszeć, chodzić, mówić i cieszyć się. Więc pamiętajcie o tym, że Bóg jest wszędzie. Stworzył ten świat, stworzył nas, zesłał też Jezusa Chrystusa, swojego Syna, który w mękach i w cierpieniu cierpiał za nasze grzechy i powinniśmy wszyscy być wdzięczni Jemu za to, że nas wybawił od najcięższych grzechów. Więc na samym wstępie, jeżeli oczywiście chcecie się przyłączyć, a mam nadzieję, że się przyłączycie i zbierzemy więcej ludzi do uwierzenia w to, że jest Pan Bóg i żeby kroczyć drogą pokoju, miłości, nadziei i życia. Żebyśmy nie szli swoją drogą, tylko żebyśmy szli drogą taką wykutą, wymalowaną przez Pana Jezusa. Więc moi kochani, zaczynamy od piosenki Ducha Świętego. Działaj we mnie, przemieniaj tak jak chcesz, przyjdź tak jak chcesz, Duchu Święty, działaj we mnie. Przemieniaj mnie tak jak chcesz Ty, przemieniaj mnie tak jak chcesz Ty. Powstrzymaj mnie, być dla samego siebie, ogranicz mnie. We mnie wszystko, aby był wywyższony Jezus. We mnie wszystko, a chcę Ty. Święty, działaj we mnie. Przyjdź tak jak chcesz, przyjdź tak jak chcesz. Duchu Święty, działaj we mnie. Przemieniaj mnie tak jak chcesz Ty, przemieniaj mnie tak jak chcesz Ty. Powstrzymaj mnie, żyć dla samego siebie, ogranicz mnie. We mnie wszystko, aby był wywyższony Jezus. We mnie wszystko, tak jak Ty. Więc moi kochani, zaśpiewaliśmy piękną piosenkę do Ducha Świętego, dlatego że Bóg zsyła Ducha Świętego do naszych serc, ale my musimy je otworzyć, bo jeżeli nie chcemy ich otworzyć, to On tam nie będzie miał możliwości rozpalenia światełka miłości.
Więc dzisiaj zaczynamy nowy rozdział. Jezus jest naszym przyjacielem. Okej. Przyjaźń Chrystusa. Wydarzenie to miało miejsce niedawno. Kilka miesięcy temu po raz pierwszy Jezus przyszedł do naszych serc w Komunii Świętej. Jaki radosny był to dzień. O Chrystusie możemy z całą pewnością powiedzieć, że jest naszym prawdziwym przyjacielem. Swoją przyjaźń okazał poprzez wszystko to, czego dokonał od chwili swego narodzenia w Betlejem. Największa miłość. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi. Pan jest naszym przyjacielem. Pan jest naszym przyjacielem, który życie swoje oddaje za przyjaciół. On nas nigdy nie zawiedzie, nigdy nas nie opuści. Zwraca się do nas jak do przyjaciół. Zaprasza nas do wspólnoty z sobą. Otwórzmy serca na tą przyjaźń i przekonajmy się, jak bardzo nas umocni. Przekażmy ten dar innym, dzielmy się nim. Jezus jest mym przyjacielem. Jezus jest obrońcą mym. Jezus jest mym Zbawicielem. Zawsze chcę przebywać z Nim. Więc, moi kochani, naprawdę warto przyłączyć się w drogę z Panem Jezusem i iść tą drogą ku wieczności. Więc trzymajcie się ciepło. Miłego wtorku, bo dzisiaj mamy wtorek. I będę starała się jak najczęściej czytać następne słowa Boże, które dotrą głęboko do naszych serc. Trzymajcie się ciepło z Panem Bogiem. Pa, pa.